Dzisiaj znakomicie dysponowani. Krzysztof bardzo dobre starty, no a że na pewno emocje będą w wyścigu.
Dziękuję bardzo, tyle. Rafał Dobrucki, brązowy medalista indywidualnych Mistrzostw Polski w Zielonej Górze.
Mieliśmy pewne kłopoty z odsłuchem, a więc ten wywiad tak połowę mniej więcej zrozumieliśmy. No i teraz losowanie będzie.
Ale Rafał jest zadowolony.
<laughs> A tak, Rafał jest zadowolony, to wiemy. No i losowanie będzie.
Czapka niewidka, czerwony, niebieski kask.
To takie pionki jak do Chińczyka, prawda? W tej czapeczce.
Teraz zawodnicy będą losowali czerwony lub niebieski e, kask. Ten, który wylosuje czerwony, będzie miał dwa wewnętrzne pola startowe. Ten, który wylosuje niebieski, dwa zewnętrzne.
Nie wiadomo co lepiej, <laughs> nie wiadomo co lepiej. No Janusz Kołodziej pierwszy.
Na, na, na szczęście, za chwilę zobaczymy, wewnętrzne.
Janusz Kołodziej czerwony, a więc wewnątrz, tak? Wewnątrz i Krzysztof Kasprzak z zewnętrznego pola startowego. W zeszłym roku przecież oni też walczyli, dobrze pamiętam, w dodatkowym biegu, tylko że tam stawką było drugie miejsce w Mistrzostwach Polski i wygrał Krzysztof Kasprzak. No jak będzie dziś w Zielonej Górze, przekonamy się za, za kilka minut, no bo to jeszcze musi troszeczkę potrwać, zanim oni przygotują się do startu w tym dodatkowym dwudziestym pierwszym biegu. No i tutaj
Wspominałeś przed meczem o tej rywalizacji takiej korespondencyjnej między nimi od początku ich e, karier.
tak, tak.
Ta rywalizacja trwa, czasami się oddala korespondencyjnie gdzieś tam daleko, a czasami się przybliża, tak jak chociażby w ubiegłym roku w Toruniu, do tej rywalizacji już wprost o medale Mistrzostw Polski, a dzisiaj o ten najważniejszy czynnik, o ten najważniejsze miejsce, o złoto.
No właśnie, tak patrząc na historię tych ich wspólnych startów, różnie bywało. Ja akurat y, miałem to szczęście, że mogłem widzieć ich na początku kariery w Anglii, y, kiedy jeden i drugi przebywał w Anglii na zakończenie sezonu na takich, y, można powiedzieć, y, treningowych meczach, rekonesansie. No i tak najpierw był turniej w Poole, mecz w Poole właściwie kombinowanej polskiej reprezentacji z drużyną Poole i tam zdecydowanie lepsze wrażenie zrobił Krzysztof, no ale na drugi dzień był turniej w Ipswich i tam Janusz był lepszy od Krzysztofa, więc to się wszystko jakoś tak miesza. No mamy dwóch naprawdę z tego rocznika tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, dwóch naprawdę wspaniałych zawodników, którzy stanowić będą, myślę, jeszcze długie lata, mam takie nadzieję, o sile polskiego żużla.
No, na pewno tak, to są zawodnicy wciąż na dorobku, którzy wciąż nie osiągnęli swoich szczytów możliwości, którzy gdzieś tam czasami szukają, gdzieś błądzą, gdzieś różne momenty przeżywają. Krzysiek Kasprzak przecież już, gdy mielibyśmy podsumować ten sezon, miał różne momenty w tym roku, był bardzo niezadowolony, a proszę, jak los potrafi się odwrócić, w tej chwili zupełnie inny nastrój.
Trzy starty w finale, debiut w dwa tysiące piątym roku w Tarnowie, tam gdzie wygrał Janusz Kołodziej. Krzysztof medalu wówczas nie zdobył.
No tak, Janusz jest już mistrzem Polski, prawda, raz indywidualnym, Krzysztof Kasprzak jeszcze nie był, więc ma teraz szansę na właśnie ten tytuł. No i Janusz,
No i ma tą dodatkową motywację, o której mówiłeś, że wypadałoby po ojcu tak zdobyć tytuł mistrza Polski.
no tak, no tak, no tak. Zenon Kasprzak na pewno też bardzo by się cieszył z tego faktu i proszę, jaki skupiony, bardziej chyba skupiony niż podenerwowany Janusz Kołodziej, szybkim, zdecydowanym krokiem zmierza do swojego boksu. W nim Roman Jankowski, trener Unii Leszno i bracia Rempałowie, no już czerwony kask.
Najważniejsze krajowe indywidualne rozstrzygnięcie sezonu dwa tysiące dziesiątego, czyli Janusz Kołodziej kontra Krzysztof
A to Krzysztof Jabłoński pewnie analizuje swoje starty.
Już tylko czerwona czapka i
Już tylko czerwona czapka, a nie kask. Krzysztof Jabłoński, no tak sobie, pięć punktów, nieźle, dwa całkiem udane biegi, zwycięstwo, drugie miejsce, no ale trzy zera yy, poza tym. No i Janusz Kołodziej. Krzysztof, brałeś udział w takich wyścigach przecież decydujących. To wtedy jakaś dodatkowa adrenalina jest? Jak to wygląda?
fantastyczny moment, fantastyczny moment. To jest coś ciężkie do opisania. Człowiek czuje się najważniejszy w tym całym cyrku. Czuję, że teraz wszystko jest możliwe, że jestem tutaj mistrzem i nikt nie jest w stanie tutaj mi zagrozić. Tutaj nie ma mowy już o kalkulacji, tu się robi już wszystko automatycznie. Po takim meczu, po takich zawodach, po kilku wyścigach ze swoim udziałem, teraz przy ten moment i, i na pewno ten czynnik mentalny jest bardzo ważny. Tutaj będzie gra nerwów, tutaj będzie poszukiwanie odpowiedniego pola startowego, odpowiedniej kolejny. Tutaj decydują detale. Na starcie ten wyścig się nie skończy, proszę nie wierzyć w to. Tutaj <laughs> ten, który przegra start na wejściu w pierwszy łuk, już będzie robił coś, aby wyprzedzić swojego rywala. Będzie to inny wyścig niż inne, bo tu jedzie tylko dwóch zawodników. Ten, który będzie z tyłu, ma masę miejsca na to, żeby zdecydować się na obranie tej czy innej ścieżki i tym większe wyzwanie przed tym, który wygra ten start, aby tą akcję zablokować. A widzimy, co można zrobić na torze w Zielonej Górze na pierwszym łuku w dniu dzisiejszym.
Ale zwróć uwagę, jak różnie zachowują się zawodnicy. Janusz Kołodziej odszedł od swoich motocykli, prawda? Krzysztof Kasprzak do końca tam jeszcze miotełką czyścił, chociaż nie musiał tego już absolutnie robić, tak jakby chciał.
To już są nerwy, to już są jakieś odreagowanie.
To są nerwy, prawda? Takie odreagowanie właśnie.
Ciężko niektórym jest usiedzieć w spokoju. Jeden musi...
Janusz wyjeżdża pierwszy, a Krzysztof jeszcze gdzieś tam w parkingu. O proszę, jeszcze jest w swoim boksie, dopiero teraz idzie. Sędzia Leszek Dębski włączył czas dwóch minut, no więc teraz już nie ma co kalkulować, trzeba, trzeba wyjść. No i to jest, to jest jeszcze taki moment, kiedy trzeba wybrać odpowiedni motocykl, jak się nie jeździło na przykład na jednym podczas zawodów, prawda?
Choć akurat w tym przypadku nie wydaje mi się, żeby któryś z nich zmieniał motocykle. Dzisiaj, jeśli już, to we wcześniejszej fazie zawodów. Teraz już po ostatnich swoich wyścigach na pewno
No to by było mocne ryzyko, prawda?
No tu widzę, że w ekranie, że Janusz Kołodziej wrócił do parku maszyn i chyba niestety dla niego musi zmienić motocykl, bo coś chyba się wydarzyło w tym, na którym planował wyjechać.
No to bardzo niedobra, to bardzo niedobra sytuacja.
To takie niespod...
To bardzo niedobra sytuacja.
chyba niespodziewane to było.
No właśnie w Toruniu rok temu Janusz mówił, że przegrał wyścig z Krzysztofem dodatkowy, bo miał mało czasu na przygotowanie się. Sędzia włączył szybko e, sygnał dwóch minut.
Grzesiek Rempała wybiega już na tor, zanim Janusz Kołodziej wyjeżdża.
Też wiele emocji dzisiaj, bo finał finałów, wyścig o złoto, później efekt okna, dekoracja trójki najlepszych, a później pokaz
Grzesiek wybiega po to, aby jeszcze tam ustawić tylne koło po próbnym starcie Janusza Kołodzieja i za chwilę zobaczymy, czy jest to motocykl, na którym jeszcze dzisiaj nie startował. Chyba tak.
A więc
No to w takim razie,
Najwyraźniej ten pierwszy zdefektował albo zachował się zupełnie fatalnie przy próbnym starcie.
ale Zielonogórskiego wrześniowego finału indywidualnych Mistrzostw Polski.
Tak, to jest inny motocykl, to jest...
czyli ryzyko, które musiał podjąć Janusz Kołodziej.
Janusz Kołodziej w czerwonym, Krzysztof Kasprzak w niebieskim.
Zobaczymy, jak on się zachowa. Jest to motocykl przygotowany raczej na twarde nawierzchnie, więc teoretycznie powinien pasować również tutaj przy tym, przy tym przygotowaniu toru w Zielonej Górze.
Wygrać może tylko jeden. Jeden będzie złoty, drugi będzie srebrny. Jeden będzie mistrzem, drugi wicemistrzem. I to, i to jest sukcesem.
Ale na pewno jest to bardzo, bardzo duże ryzyko i niewiadoma w tym przypadku.
Ale złoto szczegół smakuje szczególnie.
Krzysztof Kasprzak, no proszę, jak szeroko stanął, tuż pod bandą, tak jakby na czwartym polu startowym stanął tym.
Janusz Kołodziej w czerwonym, Krzysztof Kasprzak w niebieskim.
Tak, bo tam jest najbardziej przyczepnie, więc tutaj nie, nie sugerował się tym, żeby być bliżej Janusza, tylko po prostu najbardziej przyczepnym miejscu.
Popatrz.
Drodzy Państwo, ostatnie mniej więcej sześćdziesiąt sekund finału Mistrzostw Polski. Wstają kibice i Janusz Kołodziej, kask czerwony, czy Krzysztof Kasprzak, kask niebieski, Kołodziej czy Kasprzak, szybszy jednak Kołodziej, Kasprzak ścina do krawężnika i on na razie jest pierwszy, ale będzie dociągnięcie. A no właśnie kontra Janusza Kołodzieja i teraz Janusz Kołodziej prowadzi, a Krzysztof Kasprzak chyba źle rozegrał ten drugi łuk pierwszego okrążenia i teraz przewaga Janusza Kołodzieja jest już duża i mam takie wrażenie, że wzrasta, czyżby więc ten wyścig był już rozstrzygnięty. Jeszcze poczekajmy, dopiero dwa biegi, dopiero dwa okrążenia, przepraszam, za nami. Teraz trzecie okrążenie. Kołodziej, Kołodziej na fali jedzie pierwszy, a drugi Krzysztof Kasprzak. Czyżby więc rewanż za ten dodatkowy wyścig w ubiegłym roku. Janusz Kołodziej, jeszcze kilkadziesiąt metrów i będzie po raz drugi w swojej karierze mistrzem Polski. On już wie, on już pokazuje swoim mechanikom: jestem mistrzem Polski po raz drugi na rok dwa tysiące dziesiąty.
Janusz Kołodziej, aktualnym indywidualnym mistrzem Polski na żużlu.
Janusz Kołodziej, co za fenomenalny sezon, fantastyczny w lidze, złoty kask, no a dzisiaj zostaje po raz drugi mistrzem Polski, tak jak w Tarnowie na torze, gdzie się wychował pięć lat temu, tak dzisiaj w Zielonej Górze Kołodziej mistrzem Polski.
Krzysztof Kasprzak drugi Jan Janusz Kołodziej po pięciu latach, był mistrzem, ponownie wraca na tron. Proszę Państwa, to niezwykły wyczyn. Wygrać dwa złote kaski i finał I M P w ubiegłym sezonie.
Fantastyczny zawodnik, fantastyczny turniej, wicemistrzem Krzysztof Kasprzak, pewnie troszeczkę niepocieszony.
Przed latą złoty kask w Zielonej Górze, Mistrzostwa w Częstochowie, a dzisiaj w Zielonej Górze finał indywidualnych Mistrzostw Polski.
No przeanalizujmy, Krzysztofie, te
Janusz Kołodziej, proszę
Ten,
decydujące
Państwa, jeszcze raz wielkie,
ten wyścig
okrążenia finału.
wielkie brawa.
skończył się tak naprawdę na wejściu w drugi łuk.
Polki, pływający Janek.
Tutaj Janusz wygrał ten start, może nie tak zdecydowanie, ale wyjechał przed przednie koło Krzyśka Kasprzaka.
Różnie o nim mówią, ale jest naprawdę zmieniony,
Ten celowo też odpuścił po, po to, aby tutaj wyjechać Przed Janusza Kołodzieja nie zdążył zablokować jazdy Janusza. Tutaj moment zawahania Krzyśka Kasprzaka i tutaj złapał przyczepność, wyprostowało mu motocykl, wyjechał za szeroko, stracił cenne metry w przeciwieństwie do Janusza Kołodzieja, który wyjechał bardzo płynnie po wewnętrznej części toru, więc powiększał tą przewagę. Jechał na innym motocyklu, ale jednak wydaje się, że ten motocykl nie był gorszy. Tak jak wspominałem przed tym wyścigiem, jest to motocykl, który pasuje zazwyczaj właśnie na te twardsze nawierzchnie, bo od pierwszego wyścigu startował na raczej silniku, który pasuje na bardzo przyczepnych nawierzchniach. Teraz na ten dodatkowy wyścig było inaczej. Nie wiem, co się stało w tym tamtym motocyklu, bo nie wierzę, nie chcę wierzyć w to, żeby tak zdecydował się na taki manewr pokerowy i, i wziąć na dodatkowy wyścig bez żadnej przyczyny inny.